Choć nad nami tyle chmur, ile w trotuarze dziur, wciąż żyjemy. Bywa, że na cudzy koszt, bywa i dwudniowy post, lecz żyjemy. Chociaż nas nie rozpieszczają, to jest fakt. My się z dołka odbijamy i łapiemy takt. Połykamy gorzką łzę i znów tańczyć nam się chce, bo żyjemy. Nas już nie zaskoczy nic, zaprawieni w bojach my, weterani. Potrafiliśmy już gryźć rękę, co trzymała smycz i kaganiec. A gdy w gruzy się zawala jakiś plan, wymyślamy 100 kawałów i ruszamy w tan. Tutaj unika, tam cios, niech się innym jeży włos, my żyjemy. Choć nie wszystko dla nas jest, auto, lux i ekstra, seks, dom i basen. Kiedy syn zapyta cię, jak tam było, powiesz, ech, były czasy. A gdy jakieś wątpliwości będzie miał, powiedz, żeby się nie garbił i spokojnie spał. Choćby przyszło iść pod prąd, choćby rząd znów zmienił front, przeżyjemy. Radio rano polkę gra, pałac wciąż iglice ma, gwiżdże czajnik. Wisła marszczy brudną toń, a nam śni się biały koń z filmu Wajdy. Dawno temu zgubił Jasiek złoty róg. Odnajdziemy, przetrząśniemy każdy siana stóg. Jak nie wyjdzie, no to cześć, my bez rogu przecież też przeżyjemy. Przeżyjemy. Przeżyjemy.
Aktywistki, harcerki z radiowęzła piosenki, drużynowa z Piastowa, co mówiła ci ciał. Starszy pan z ZMS-u, co na wykład przyjechał, nosił szorty do kolan i wszystkiego się bał. Obozowe ogniska i wyprawy na przystań, kiedy księżyc w jeziorze srebrną smugą się kładł. Oranżada w gospodzie, tanie wino i młodość, dni lipcowe, sosnowe, gdy się żyło bez dat. To se ne vrati, to se ne vrati, to se ne vrati.
Choćbyś był dziś playboyem, dentystą, sponsorem, to lato nie wróci, o nie. To se ne vrati, to se ne vrati, to se ne vrati. Choćbyś forsę przeliczał, panienki zaliczał, to lato zniknęło we mgle. Łza wokół się kręci, że pędzi tak czas, to se ne vrati. Jeszcze raz. U Poraja w Zakopcu, przy stoliku pod oknem, z awanturką kanapka, duże piwo i śledź. Po wędrówce zmęczeni, 200 złotych w kieszeni, ale jadło się, bracie, to co chciało się jeść. Flanelowe koszule otulały nas czule, każdy był Hemingwayem, nosił finkę i pas. Gdy Cliff Richard na moście śpiewał lekcję miłości, choć tranzystor tak trzeszczał, w oczach miałaś 100 gwiazd. To se ne vrati, to se ne vrati, to se ne vrati. Choćbyś był dziś playboyem, dentystą, sponsorem, to lato nie wróci, o nie. To se ne vrati, to se ne vrati, to se ne vrati. Choćbyś forsę przeliczał, panienki zaliczał, to lato zniknęło we mgle. Łza wokół się kręci, że pędzi tak czas, to se ne vrati. Jeszcze raz. Te wypady na wkładkę w czeskie lasy i Tatry, FWP-owskie wieczorki przy harmonii po świt i wodzirej kaowiec w śmiesznej czapce na głowie, tango walczyk i polka, na końcu big beat, Ricky Nelson, Shapiro, już wiesz, że to miłość, starościna w kucykach, na policzkach ma pąs, demon twista pan Rysio, co pracował na Mysiej i pionierki miał zdarte, bo gdzieś wspinał się wciąż. To se ne vrati, to se ne vrati, to se ne vrati. Choćbyś był dziś playboyem, dentystą, sponsorem, to lato nie wróci, o nie. To se ne vrati, to se ne vrati, to se ne vrati. Choćbyś forsę przeliczał, panienki zaliczał, to lato zniknęło we mgle. Łza wokół się kręci, że pędzi tak czas, to se ne vrati. To se ne vrati, to se ne vrati. Jeszcze raz.
Tu tak rojno, tu tak gwarno, bar za barem, bank za bankiem i hotele rosną w krąg ze szkła. Jeśli nawet ktoś nas kopie, tośmy chłopie w Europie, jeśli nawet zgrzyta coś, to gra. Gospodarka coraz wyżej, zda się, żeśmy już Paryżem, więc krzyczymy głośno liberté. I przez głowę nam nie przejdzie, że to pośród nocy ciemnej tylko sen nam jakiś roi się. Bo pod Uralem mruży oczy wschód, wśród salskich stepów rzewnie dzwoni bałałajka, a nad Bajkałem ryś wytęża słuch. Pod kołdrą śniegu przyczajona drzemie tajga. Otuleni w marzeń mówkę, szykujemy się na trufle w jednej z setek eleganckich knajp. Bo choć dzisiaj jeszcze marnie, jutro wreszcie potencjalnie na nas czeka cały ten high life. Chińskie danka, włoskie trunki, szwedzkie meble, podarunki i ten brylant, co w mankiecie lśni. Aż się zdaje niemożliwe, by ten kolor nam posiwiał, a to wszystko tylko nam się śni. Bo pod Uralem mruży oczy wschód, wśród salskich stepów rzewnie dzwoni bałałajka, a nad Bajkałem ryś wytęża słuch. Pod kołdrą śniegu przyczajona drzemie tajga. Od Makowa aż do Kolska, tacyśmy śródziemnomorscy, w Akropolu zapatrzeni szczyt. Od koszuli aż do spodni, my od dziecka prozachodni, z mlekiem matki ssaliśmy ten sznyt. Od wojennych paczek hunry, gdy ojcowie biegli dumni, w bateldresu rękaw kryjący łzę. Jak dziewczyny przy nadziei całkiem żeśmy zapomnieli, zapomnieliśmy kompletnie, że pod Uralem mruży oczy wschód, wśród salskich stepów rzewnie dzwoni bałałajka, a nad Bajkałem ryś wytęża słuch. Pod kołdrą śniegu przyczajona drzemie tajga. Pod Uralem mruży oczy wschód, wśród salskich stepów rzewnie dzwoni bałałajka, a nad Bajkałem ryś wytęża słuch. Pod kołdrą śniegu przyczajona drzemie tajga.